Cześć, witam wszystkich serdecznie. Eee, kochani, słuchajcie, sprawa taka. Eee, króciutki film, bo mam fajny motor do naprawy. Oczywiście to nie to Piaggio, które już mamy gotowe. Bohaterem tego krótkiego filmu będzie ta jawka, jak widzicie. Eee, co ja tutaj znalazłem? <laughs> Silnik już jest rozłożony. Eee, oczywiście rozbierał go mój mechanik, nie ja. No i powiem wam, tu był dopiero fajny numer zastosowany. Cały stary cylinder już po prostu z przebiegiem, zobaczcie, gładki jak pupcia niemowlęcia, można powiedzieć. Ale zamontowany nowy tłok, ale tylko z dwoma pierścieniami, powiem wam, bo ten jeden był pęknięty, więc go zdjąłem. Były tylko dwa pierścienie, u góry i na dole. Nie wiem, kto miał jaki cel, powiem wam, ale mnie szokują takie rzeczy strasznie. Yy, masakra totalna, naprawdę, naprawdę totalna masakra. Pamiętajcie, jeśli mamy przebieg takiego pojazdu, nie wymieniamy samego tłoka, to nie ma sensu, nie ma sensu. Dlaczego? Już tłumaczę, już tłumaczę, już tłumaczę. Tak. Musimy pamiętać, że wszystko tutaj musi być idealnie okrągłe, tak? Nowy tłok jest idealnie okrągły, jest idealne koło, a cylinder po przebiegu, jeśli już jest dotarty, jest na pewno owalny w tych dwóch miejscach. On tutaj się wypracowuje, ponieważ tłok się tymi ściankami opiera, więc jak widzicie, ten tłok nawet się nie dotarł, on nie miał w ogóle przebiegu. Ten silnik odpalał, ale za chwilę gasł, tam jakieś, jakieś dziwne się robiły jaja, chyba przedmuchy były, ktoś na nim jeździł, bo tu widzę nawet jest o, jakiś nagar, ale ten motor, żeby jechał, to trzeba było go na siłę trzymać na gazie, żeby on w ogóle pracował. Yy, więc na czym to polega? Więc musimy zawsze kupić tłok nadwymiarowy, nowy, ale nadwymiarowy, i ten cylinder musi być wyszlifowany pod nowy tłok. Pod nowy tłok, pamiętajcie. Wkładanie starego tłoka, nowego tłoka, wróć, nowego tłoka do starego cylindra nie jest dobrym rozwiązaniem, ponieważ jeśli cylinder mamy wypracowany w tych dwóch miejscach, to tutaj nam się robią takie szpary i silnik ma przedmuchy. Jeśli taki silnik dwusuwowy ma przedmuchy w dół, to on już traci swoją skuteczność, dlatego że jest zaburzona praca mieszanki. Poza tym ten tłok tutaj tak ciasno wchodzi, on jest spasowany, że tak powiem, na miarę. Ja podejrzewam, że ten tłok to tutaj nie za bardzo pracował, bo <laughs> trzeba jeszcze pamiętać, że w silnikach chłodzonych cieczą ten luz między tłokiem a cylindrem musi być większy niż w silnikach chłodzonych yy, cieczą. Cieczą powiedziałem? Powietrzem. Powietrzem większy niż chłodzony cieczą. Więc nie ma sensu wkładania nowego tłoka do starego cylindra, bo tędy te pierścienie nowe mogą przepuszczać. Także Taka mała przestroga dla Was, żebyście mogli, moi drodzy, w przyszłości uniknąć jakichkolwiek pomyłek, bo sobie ktoś może pomyśleć, kurczę, wsadziłem nowy tłok i to dalej mi nie działa. Bez sensu, nie? No właśnie, teraz macie odpowiedź na pytanie, dlaczego tak się dzieje. I takich błędów ludzie popełniają naprawdę mnóstwo, bo ja takie rzeczy poprawiam. Kupuję nowy cylinder, zakładam komplet, jest spokój, silnik pali na tyk i ładnie pracuje. Pozdrawiam serdecznie, moi drodzy.